Piątek był kolejnym, choć niestety już ostatnim dniem tegorocznej akcji Lato w kinie Smoka, czyli bezpłatnych seansów filmowych dla najmłodszych w ramach cyklu Wakacje z kinem Smok.
Wakacje to taki czas, gdzie wszyscy chcemy odpoczywać i to jest ważne i dlatego Słubicki Miejski Ośrodek Kultury od wielu lat stara się to przygotować na takie dwa sposoby. Z jednej strony tak mocno wypoczynkowo i dlatego kino i w tym roku w ciągu tego tygodnia z seansów naszych skorzystało prawie tysiąc osób, naszych mieszkańców tutaj w Słubicach, ale też druga oferta, jaką były warsztaty pracownia artysty w Galerii Okno, gdzie w sposób kreatywny możemy rozwijać nasze umiejętności, rysunek, malarstwo, rzeźba, więc tak, jak najbardziej akcja Lato w Słubickim Miejskim Ośrodku się udała i bardzo dziękujemy za to wsparcie gminie Słubice, bo to dzięki właśnie radnym, dzięki pani burmistrz mamy te środki, z których możemy korzystać i organizować taką właśnie akcję jak w tym roku.
Dwa seanse dziennie, pierwszy zatytułowany Lilo and Stitch i drugi Jak wytresować smoka, wyzwalały wśród najmłodszej publiczności pokłady pozytywnej energii wyrażanej radosnym, dziecięcym śmiechem. Nie ma wątpliwości, że wakacje z kinem Smok były świetnym sposobem na spędzenie końcówki wakacji.